Drzwi z antabą to trend ostatnich kilku lat. Dzięki funkcji dziennej możesz korzystać z nich w maksymalnie komfortowy i bezpieczny sposób. Jak to działa? Na samym początku drzwi wejściowe zostają wyposażone w zamek trzypunktowy z silnikiem elektrycznym, który za każdym razem po ich zamknięciu blokuje je w sposób automatyczny. Wówczas, gdy posiadamy pochwyt, z zewnątrz drzwi otworzyć można jedynie kluczem. Czasem jednak dla wygody naszej lub naszych gości chcemy, by wejście do domu było jeszcze prostsze i szybsze. Wtedy wystarczy w wygodny sposób aktywować funkcję dzienną i cieszyć z możliwości, które daje. Na jej aktywację i dezaktywację potrzebujesz dosłownie ułamka sekundy. By włączyć funkcję dzienną, wystarczy wcisnąć przycisk znajdujący się po wewnętrznej stronie drzwi. Podświetlenie to znak, że funkcja została aktywowana i możesz korzystać z jej zalet. Wystarczy jedno kliknięcie. Dzięki funkcji dziennej nie musisz nosić przy sobie klucza, a równocześnie masz pewność, że drzwi są zamknięte i dla pełnego bezpieczeństwa zaryglowane w trzech punktach. Wyłączenie funkcji jest równie proste jak jej aktywowanie. To tylko jeden klik. Korzystaj z pełni funkcjonalności i komfortu drzwi do Twojego domu. Upewnij się, że zostały wyposażone w funkcję dzienną.